Witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Dzisiaj przedstawię Wam filmik o awarii układu zapłonowego, która miała miejsce właśnie w moim Audi 100 C3. Jak wiecie, jak na Instagramie publikowałam, to auto było jakiś czas wyłączone z użytku, bo po prostu nie szło nim jeździć. Byliście bardzo ciekawi, co się stało. Wstawiałam także shortsy z wymiany czujnika Halla. Między innymi. Zaraz Wam opowiem dokładniej o wszystkim. Stwierdziłam, że film podzielę na dwie części. Pierwsza to będzie ustawianie zapłonu lampą stroboskopową. Druga ustawianie zapłonu bez lampy stroboskopowej, bez tak zwanej metody na słuch. Wiadomo, możemy ustawiać na słuch. Na pewno pojawi się wiele takich komentarzy, ale dla tych, co na pewno chcą mieć wszystko dobrze, dla tych, co, nie wiem, boją się ustawiać w ten sposób, przedstawię Wam obie metody. Dzisiaj ustawiamy zapłon lampą. Jest już trochę ciemno, także wspomogę się taką świetną lampką. Bardzo dziękuję firmie NRF za tą lampę. Dużo ułatwia pracę. O, mamy dwa tryby. A więc tak, tu mam cewkę zapłonową, a tutaj mam moduł sterujący zapłonem. Jakie były objawy? Objawy były takie, że auto po osiągnięciu temperatury roboczej gasło. Trzeba było odczekać tak, nie wiem, z 10 minut przynajmniej, aż temperatura spadnie i dopiero można było przejechać dalej kilometr dwa maksymalnie i potem znowu auto gasło. I tak musiałam się doczłapać grubo ponad 30 km. Dobrze, że w nocy to przynajmniej mały ruch był i jakoś się udało dojechać. Więc co się stało? Musiałam wymienić cewkę zapłonową. Była ona przyczyną, ale też, jak się okazało, dodatkowo oprócz niej padł moduł sterujący zapłonem. On jest mocowany tutaj na takim wsporniku. Poprzedni moduł, poprzedni właściciel widziałam, że tak zamontował dosyć słabo, że tak powiem, częściowo on zwisał. A to jest element, który się dosyć grzeje. I jeśli prawidłowo nie odprowadza temperatury, to nam po prostu padnie. I on musi być tutaj na wsporniku do karoserii, żeby odprowadzać ciepło. Tak informacyjnie. A więc tak, mam taką lampę stroboskopową Made in ZSRR.
Coś takiego. Ona jest do kabli wysokiego napięcia starego typu. Czyli jak mamy tutaj kabel wysokiego napięcia, to te starego typu mają odkręcane fajki, więc możemy założyć część indukcyjną na przewód i wkręcić w fajkę. A jak to się ma do tego typu samochodów? Już Wam pokazuję. Dobra, tutaj mamy lampę stroboskopową. Tutaj mamy plus i minus. Podłączamy plus do plusowej klemy akumulatora, minus do minusowej, wiadomo. A tutaj jest część indukcyjna. Ona wchodzi w ten sposób, że tutaj mamy otwór i w ten otwór właśnie wchodzi kabel wysokiego napięcia. Da się to wykorzystać do nowszych pojazdów, na przykład nowszych, no, lata 80., gdzie fajki nie są odkręcane, tak jak tutaj. Ale jeśli ktoś ma nową do nowego typu, to jak najbardziej można używać. Mi się po prostu podoba ta. Jest, to jest ważne. No i jak to podłączyć? Do takich fajek nie odłączamy fajki podczas sprawdzania lampą stroboskopową zapłonu od cylindra, więc wyciągam fajkę z pierwszego cylindra, biorę kabel, wkładam tam kabel, z powrotem montuję fajkę na świecy i drugą część kabla wkładam tutaj. I tutaj możecie sobie regulować zaciśnięcie właśnie tej części. Mam nadzieję, że jasno wytłumaczyłam. Dobra, a więc co dalej? Jak ustawić zapłon lampą stroboskopową w silniku 2.3? A więc tak, najpierw musimy nagrzać silnik do temperatury roboczej, czyli minimum 80 stopni, a w samochodzie gaźnikowym jest to minimum 60 stopni. Teraz musimy podłączyć lampę stroboskopową, tak jak Wam tłumaczyłam, czyli zasilanie minus do klem, a zacisk indukcyjny na przewód pierwszego cylindra. O, latarka już słabnie, nie naładowałam. I nie odłączając, wiadomo, przewodu od świecy zapłonowej. Teraz w zależności od tego, jaki mamy silnik, czy jest on wyposażony w podciśnieniowy regulator wyprzedzenia zapłonu, to musimy upewnić się, czy zostawiamy podłączony przewód podciśnieniowy, czy odłączamy go i zaślepiamy. Także tutaj, jak widać, nie ma podciśnieniowego aparatu zapłonowego.
Taką tabelę dokładną znajdziecie na moim Patronite. Link umieszczam w opisie filmu. Tam dodatkowo wstawiam różne ciekawe rzeczy, których nie zobaczycie na moich filmach. Potem uruchamiamy silnik i zostawiamy go na biegu jałowym. I teraz bardzo, bardzo ważna informacja, bo to się różni w zależności od tego, z którego roku mamy silnik. Jeśli mamy silnik z oznaczeniem NF sprzed sierpnia 88 roku, to musimy włożyć bezpiecznik do przekaźnika pompy paliwowej, który znajduje się tam w skrzynce bezpieczników. Już Wam pokazuję. Dobra, tu mamy skrzynkę bezpieczników. Jest zimno, więc żeby tego wszystkiego tutaj nie połamać. I tutaj mamy miejsce na bezpiecznik od pompy paliwowej. Czekajcie, zamknę to. Natomiast jeśli mamy silnik NF od sierpnia 88 roku, to teraz musimy wejść w tryb serwisowy, żeby oszukać ECU. A w jaki sposób to robimy? A robimy to tak, że we wgłębieniu pod półką po stronie kierowcy znajdziemy dwie wtyczki do diagnostyki, w które wpinamy się zworką, łącząc pin numer 1 pierwszej wtyczki z pinem numer 1 drugiej wtyczki. I tutaj wrzucę Wam rysunek dla lepszego zobrazowania sytuacji, jak to powinno wyglądać. Jest już ciemno, akurat tak wyszło, że jak wracam z pracy i idę do pracy, to jest ciemno. No i tutaj mamy, oj, słabo widać, półkę kierowcy i tam powinno się to znajdować. Mam też tutaj dla Was taki obrazek. Gdzie ja to mam? Kurde, jakość. Może ostrości złapać. O, powinno wyglądać to w ten sposób. I teraz tak. Na skrzyni biegów znajduje się okienko po stronie kierowcy. W tym okienku widzimy koło zamachowe, na którym wybite są znaki. O, teraz Wam oświetlam to okienko tutaj. No jest tu. Mam nadzieję, że je widać. Na przykład 0, 5, 10, 12 i tak dalej. To okienko oświetlamy właśnie lampą stroboskopową.
I tak, pożądana cyfra oznaczająca kąt wyprzedzenia zapłonu musi pokrywać się z dolną krawędzią okienka w skrzyni. I tutaj widzimy właśnie tą krawędź. Dla silnika NF jest to cyfra 15, bo zapłon ma być właśnie 15 stopni przed górnym martwym punktem. Zaraz Wam tutaj wstawię zdjęcie tabeli, żebyście mieli pewność. Mimo że koło zamachowe obraca się, to dzięki lampie stroboskopowej wygląda, jakby stało ono w miejscu, dzięki czemu powinniśmy widzieć wybitą na nim cyfrę. Więc jakby nie patrzeć, jest to duże ułatwienie. Jeśli znaki się nie pokrywają, to trzeba poluzować śrubę trzymającą cały aparat. Ona jest... O, nie wiem, czy widać tu aparatem. O, teraz ją oświetlam. Właśnie to jest ta śruba tutaj, trzymająca cały aparat. Jest ona na kluczyk 13. I obracając aparatem zapłonowym w prawo i w lewo, tutaj całym, <clears throat> w okienku powinna pojawić się nam tam właśnie na skrzyni pożądana cyfra oznaczająca kąt wyprzedzenia zapłonu. Po ustawieniu dokręcamy śrubę trzymającą aparat zapłonowy, czyli tutaj tą właśnie. Wpinamy z powrotem przewód podciśnieniowy lub podłączamy czujniki temperatury, czy wypinamy zworkę pod półką, lub wyciągamy bezpiecznik z przekaźnika pompy paliwowej, w zależności od tego, jaką wersję silnikową posiadamy. I wtedy gasimy samochód. Upewniamy się, czy wszystko podłączone jest z powrotem, jak było. Przed... Światło zgasło. O, dobra, mamy światło. No, jak wszystko mamy podłączone przed regulacją i ponownie odpalamy samochód. Jeśli coś jest nie tak, nie wiem, obroty, to najprawdopodobniej zapomnieliśmy czegoś odłączyć, czujnik temperatury, przewód podciśnieniowy, albo zapomnieliśmy coś odłączyć. Musimy wszystko sprawdzić, czy aby na pewno jest ok. Jeśli nadal jest coś nie tak, to ponownie sprawdzamy ustawienie zapłonu. Jeśli po ponownym sprawdzeniu wszystkiego na gorącym silniku obroty biegu jałowego nadal są znacząco za wysokie, to może być wtedy konieczne zmniejszenie obrotów. Jeśli producent dopuszcza w danej wersji silnikowej regulację obrotów, to to robimy. Jednak w wielu silnikach nie należy ruszać właśnie tych regulacji. Także wszystko zależy od tego, co my posiadamy. Więc tutaj pokazałam Wam pierwszą metodę.
No, tutaj mamy tą śrubkę i tak jakby wąsy trzymające aparat. Ja tutaj, jak widzicie, wymieniłam aparat zapłonowy na nowy. Tak, i świecę też, więc w sumie jak już robić to wszystko, <laughs> wypadałoby po tylu latach. I tutaj mamy ten nieszczęsny sterownik. Zaraz Wam pokażę tutaj bliżej numery. A i ważna informacja, bo cewka zapłonowa może wychodzić jako całość od razu z modułem. I są też cewki zapłonowe takie kwadratowe, nowego typu. Ja chciałam zamontować tą butelkową, nie chciałam tam pchać nowego typu i przerabiać wtyczek innych tego typu rzeczy. Natomiast moduł tutaj, o, takie są numery. Znajdziecie też przez Hitachi produkowany osobno. Także o tyle dobrego. A więc czemu tutaj wymieniałam czujnik Halla? Otóż od razu chciałam wymieniać cewkę. Miałam wątpliwości co do tego modułu jeszcze. A wszyscy mi mówili, że Jezu, to na pewno Halla, Halla, czujnik Halla. Także <laughs> macie materiał dodatkowy z wymiany czujnika Halla. Mam nadzieję, że będzie ciekawie. On znajduje się tutaj w aparacie. I tutaj mamy idącą do niego wtyczkę. To jest bardzo ciekawa rzecz, bo w drugiej metodzie ustawienia zapłonu, nie metodą na słuch, ani nie lampą stroboskopową, tylko bez tego wszystkiego, pokażę Wam, jak powinny być ustawione krzywki na wałku rozrządu. Kurde, światło. No. Jak powinny być ustawione krzywki na wałku rozrządu, co powinniście widzieć tutaj w tym otworze, jakie znaki wybite. Co ja Wam tutaj jeszcze ciekawego pokażę? Pokażę Wam, jak rozebrać tutaj aparat zapłonowy. Ja ogólnie jestem zwolennikiem ustawiania metodą na słuch, ale żebyście mieli ciekawie, to zamieszczam Wam taki materiał. Jeśli mielibyście jakieś pytania, coś by Was interesowało z tym związane, to zapraszam do pisania w komentarzach albo do mnie na Instagramie na priv. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłam tym filmem. Dla Was może się wydawać to oczywiste, ale są ludzie, którzy takich rzeczy na co dzień nie robią i mam nadzieję, że dla nich to będzie przydatne. Chciałabym pokazywać takie rzeczy właśnie dla ułatwienia, nie wiem, do nauki, jeśli ktoś by chciał zacząć naprawiać swój samochód.
I na Patronite'a też Was zapraszam, ponieważ znajdziecie tam różne ciekawe materiały, których tutaj nie zamieszczam, dodatkowe zdjęcia, dodatkowe patenty na coś. Teraz pojawił się, już tam jest post z całą tabelą dotyczącą ustawienia zapłonu, ile powinno być przy danym silniku, co powinno być odłączone, co podłączone. I mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie. Jeśli chcecie zobaczyć, nie wiem, jakieś inne treści związane z mechaniką, to zapraszam do pisania w komentarzach, co by Was interesowało. Jest zima, dużo rzeczy na dworzu nie zrobię, ale może coś się uda, także jeśli macie jakieś pytania, to śmiało piszcie. Do zobaczenia.